Dzień dobry, dzień dobry, cześć, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Drogi słuchaczu i droga słuchaczko, ja nazywam się Anna Antoniak, to jest podcast Słowo Miłości na Dziś. Na kanale Inny Wymiar Sukcesu albo Ludzie Sukcesu, jeżeli słuchasz tego w zależności gdzie właśnie, albo na YouTubie, albo na aplikacjach do słuchania podcastów. Jak słyszycie, głos już mam lepszy. <laughs> A tak, nie wiem czemu tak się stało. Wydaje mi się, że to przez klimatyzację i przez to, że jest tak gorąco, a potem jest zimno, chłodno i no niestety głos mi trochę poszwankował. Ale już jest dobrze, lepiej. Cieszę się bardzo też z tego. Mam nadzieję, że wypoczywacie. Jeżeli niektórzy w ogóle wzięli teraz urlop i gdzieś pojechali, to mają super pogodę. Ja właśnie korzystałam jak najbardziej z tego i mega się z tego cieszę. A dzisiaj chciałam, żebyśmy poruszyli temat uczenia się na błędach. I wiecie, można się uczyć na cudzych błędach. Wtedy jest się mądrzejszym i szybciej się dochodzi do celu i no i też jakby te porażki nie są takie bolesne, ponieważ ktoś może cię nauczyć już czegoś, co sam przeszedł i to jest, uważam, bardzo, bardzo dobre. Albo można się uczyć na swoich błędach. Są też tacy ludzie, którzy w ogóle się nie uczą i to już jest <laughs> kwestia inna. Myślę, że ten podcast będzie na dwa jakby tematy, na dwa odcinki, ale zaraz o tym zobaczymy. Po pierwsze, bardzo lubię taki werset, który jest w Biblii. Głupiec jak pies do wymiocin wraca. I już nagrałam o tym podcast, Nie bądź jak pies. Możecie sobie go odsłuchać. Myślę, że to będzie bardzo wartościowe, jeżeli go też przesłuchacie, ponieważ wiecie, jesteśmy tylko ludźmi, ale jakby pytanie jest do ciebie, jaką mądrość chcesz mieć w sobie? Dlatego, że czasami robimy coś kilka razy, popełniamy ten sam błąd i nie widzimy tego w ogóle. Są też tacy ludzie, którzy całe życie popełniają te same błędy i oni kompletnie tego nie widzą. A nie widzą tylko dlatego, że są tak mocno zadufani w sobie i mają duże ego i żadne argumenty i żaden człowiek ich nie przekonuje do tego, że może być coś inaczej i w ogóle nikogo nie słuchają. I to jest bardzo przykre.
Tacy ludzie z reguły są nieszczęśliwi. A nieszczęśliwi dlatego, że nie mają pokory w sobie. Bo gdyby ją mieli właśnie, to by byli szczęśliwsi. No bo jeżeli ktoś mówi ci na przykład, że to jest tak, albo już popełniłeś ten błąd, albo robiłeś tak i przestań, a ty uważasz, że nie, a jeżeli ktoś mówi ci, że cię rani, to ty uważasz, że nie, więc nie słuchasz nikogo i taki człowiek nie jest, wydaje mi się, szczęśliwy. Po pierwsze. Po drugie, nie będzie uszczęśliwiał drugiej osoby. Bardzo trudno jest z takimi ludźmi żyć, którzy widzą swoją rację tylko i którzy mają tylko swoje zdanie i nie szanują zdania drugiego człowieka. Wiecie, mówię to też z perspektywy tego, że kiedy ktoś przychodzi do mnie na sesję, ja jakby patrzę całkiem obiektywnie na daną sytuację, na daną osobę, ponieważ ja tej osoby kompletnie nie znam. I tak samo nie pracuję z osobami, które są blisko mnie gdzieś, które znam, które są gdzieś moją rodziną albo bliskimi znajomymi. Ja mogę z nimi porozmawiać, coś możemy przedyskutować, ale praca z nimi nie będzie dobra, dlatego że ja nie patrzę na tą osobę <laughs> obiektywnie, tylko patrzę przez pryzmat tego, że ja znam tą osobę. Dlatego praca z rodziną, kiedy jest się terapeutą, psychologiem, czy jakkolwiek kimś, kto pomaga innym ludziom, nie jest dobra. To jest moje osobiste zdanie i mam z tym doświadczenie, więc jakby wiem. Ale chodzi o to, że my sami czasami nie widzimy pewnych rzeczy. I fajnie jest, kiedy ktoś może nam podpowiedzieć coś albo zobaczy coś, czego być może my nie widzieliśmy, albo uwaga, nie chcieliśmy widzieć. I to właśnie dzieje się na sesjach indywidualnych, na terapiach. Nie wiem, wiecie, jak wyglądają inne sesje. Ja nie mam pojęcia i nawet się w to nie zgłębiam. Czasami tylko ktoś przychodzi do mnie od psychologa albo od psychiatry, albo z jakiejś terapii i praca ze mną wygląda całkiem inaczej. Oni mówią, że tego było im potrzeba i że na przykład tam nie dostali tego, co chcieli, a tutaj jakby to mają, więc ja też się z tego cieszę, ponieważ ja zawsze mówię, że ja nie jestem zwykłym psychologiem, ja nie zwykłym terapeutą, ja jestem terapeutą dusz. Tak, ponieważ to wszystko leży w nas, w naszej duszy. I nie wiem, czy wiesz, czym jest dusza. Jeżeli nie, to poszukaj w internecie, chociaż tam są różne sprzeczne też informacje. A jeżeli masz książkę moją, Jak uleczyć zranioną duszę, to tam na pewno się dowiesz i zobaczysz i otworzą ci się oczy tak naprawdę, czym jest dusza. Jeżeli nie, to na pewno masz gdzieś tutaj linka, zakup sobie po prostu tą książkę i przeczytaj.
I chcę właśnie mówić o tych błędach, ponieważ czasami dopiero w wieku 30, 40 lat albo 50 my dojrzewamy do tego, że jednak może ktoś może nam pomóc. Nie chcemy być już Zosią Samosią w wydaniu męskim albo damskim. Albo nie wiem, jak można na mężczyznę powiedzieć, tu Zosia Samosia, mężczyzna to co? Jak można to nazwać? Jan Złota Rączka, czy jak? Czy wszystko rączka? <laughs> Nie mam pojęcia. Że też wszystko zrobi sam i on jest najlepszy i tak dalej, i tak dalej. Z reguły znam mężczyzn i oni uważają, że lubią oddelegowywać pewne rzeczy, co my kobiety nie zawsze nam to wychodzi. Niektórzy jednak nie umieją oddelegowywać i tak samo mężczyźni. Miałam kiedyś takiego mężczyznę, z którym pracowałam i ciężko mu było oddelegować cokolwiek, bo uważał, że wszystko zrobi najlepiej. Więc zobaczcie, to też jest jakby taki błąd, ponieważ on nigdy nie miał czasu. I nie miał czasu też na to, w czym był dobry, bo zajmował się wszystkim dookoła. Ja na przykład również miałam taki okres, gdzie zajmowałam się wszystkim, bo uważałam, że ja to zrobię najlepiej i że nikt za mnie tego nie zrobi dobrze. Przepraszam. I <clears throat> widzicie, <clears throat> jeszcze mam chrypę. I uważam, że uczenie się na błędach jest dobre, tylko trzeba wyciągnąć lekcję z tego. I czasami jakby mamy styczność z daną sytuacją już po latach, gdzie wyciągnęliśmy z tego wnioski i ta sytuacja się powtarza i tak jakby Bóg, świat sprawdza nas, czy my rzeczywiście wyciągnęliśmy z tego wnioski, czy nie popełnimy znowu tego samego błędu, który zrobiliśmy wcześniej. Dlaczego? Dlatego, że będziesz sprawdzany. I ja się cieszę, że jestem daleka już od niektórych rzeczy, nie wchodzę w interakcję z ludźmi, którą kiedyś miałam w jakikolwiek sposób negatywną, bo szczególnie to są negatywne rzeczy. Więc jakby odpuszczam pewne rzeczy, te, które się wydarzyły w przeszłości, mnie nauczyły i dzisiaj po prostu jakby w ogóle kompletnie mnie one nie dotykają. Nie wiem, jak jest u Ciebie. Czy te rzeczy z przeszłości, które już przepracowałaś albo przepracowałaś, dotykają Cię jeszcze raz? Jeżeli tak, to znaczy, że to nie jest przepracowane i należy to przepracować. Jeżeli jesteś czysty i wolny od tego i nie rusza Cię to, to znaczy, że to jest dobre. I kolejną kwestią jest to, żeby uczyć się na błędach od innych. Czyli tak jak przychodzisz do mnie na konsultację i ja mówię Ci, słuchaj, jeżeli nie zrobisz tego i tego, konsekwencje tego będą to takie i takie. I daję Ci na to słowo, Ponieważ nie jestem pierwszą osobą, ale przeszłam to i to ogromnie boli. Więc zrób jak uważasz, zawsze mówię, bo to twoje życie. Ale ta osoba albo się posłucha i coś zrobi z tym, albo po prostu pójdzie w to i musi doświadczyć. Niektórzy ludzie po prostu muszą doświadczyć na sobie, żeby uwierzyli, ponieważ nie wierzymy innym ludziom. Tylko z drugiej strony, jeżeli ktoś jest dla ciebie autorytetem i masz szacunek do tego człowieka, do którego idziesz i wiesz, że ta osoba już przeszła pewną drogę albo jest w miejscu, w którym ty chcesz być, to warto się uczyć od tej osoby i warto szanować to, że mówi ci o tym, dlatego że ta osoba chce cię ustrzec przed tym, żebyś nie cierpiał, żebyś nie cierpiała, żebyś nie musiała ponieść porażki i żebyś nie musiał po prostu leżeć i kwiczeć. Z bólu, nie wiem, z tego, że straciłeś pieniądze i tak dalej, i tak dalej. Ja pamiętam moją porażkę, kiedy straciłam bardzo dużo pieniędzy w którymś roku. Dzisiaj sobie myślę, ja pierdziu. Ale to mnie też nauczyło, więc jakby lekcja z tego jest ogromna i nigdy bym nie dostała tej lekcji, tych pieniędzy nie straciła. Dzisiaj patrzę na to z całkiem innej perspektywy, dostałam naprawdę w tyłek, więc jakby to też mnie nauczyło szanować pieniądze i myśleć na temat pieniędzy w inny sposób. Są też ludzie, którzy kompletnie nie szanują pieniędzy i znam takich. I jak mieli dużo, to wydawali i mają teraz mniej i tak samo wydają. Albo co zarobią, to po prostu hulanka swawola i myślą, że całe życie będzie w taki sposób, jeszcze źle prowadzą swoje życie, więc patrzę na to jakby z dystansem i zastanawiam się, co będzie za kilka lat z takim człowiekiem, który żyje w taki sposób, ale oczywiście to jest tej osoby jakby sprawa. Więc pamiętajmy, że warto uczyć się na cudzych błędach, warto uczyć się na swoich błędach i je przepracować. Jeżeli je przepracujesz, to daję Ci słowo, że potem jak przyjdzie taka sama sytuacja albo bardzo podobna do tej, nie będziesz reagować w taki sam sposób i nie popełnisz tego samego błędu. Bo głupiec jak pies do wymiocin wraca. Czasami ta sytuacja się powtarza albo bardzo podobna i wracamy do tego, dlatego że z psychologicznego punktu widzenia jakby podświadomość ci podpowie, że tak, zrób tak, bo pamiętasz tą sytuację, było ci wtedy dobrze, tylko że było ci dobrze na chwilę, a potem przyniosło to bardzo złe konsekwencje. Natomiast z duchowego punktu widzenia szatan doskonale wie, że możesz cię złapać właśnie i taką sytuację ci podstawił, więc jakby chce cię sprawdzić i chce jakby stłamsić cię w tym momencie i albo w to pójdziesz, bo on wie, że jeżeli to zrobisz i złapiesz się na to, bo jak napisałam w książce Jak uleczyć zranioną duszę, jest napisane, że on może działać tylko na poziomie myśli, więc podsuwa ci pewne rzeczy i jak ty to złapiesz, to pójdziesz w tą samą sytuację Popełnisz te same błędy i co będzie? Ich konsekwencją tego będą te same, czyli będziesz <clears throat> na dole. Czyli po prostu się wydarzy coś, co ma cię zniszczyć. Bo pamiętaj, że ciemna strona zawsze chce twojego zniszczenia. Zawsze. Więc im więcej światła w tobie, im więcej Boga w tobie, im więcej miłości w tobie, tym piękniejsze i radośniejsze będzie twoje serce. A im mniej jest tego, tym, no niestety, ale smutek albo gorycz może będzie gościć w twoim życiu. Kochani, ściskam Was. Widzicie, to był jeden podcast na tą sprawę. Nie będzie drugiego. Do usłyszenia, do zobaczenia. Hej!